Ekipa wchodzi do pomieszczenia, w którym nastąpił zgon. Jesteśmy po wstępnej operacji ozonowania. Ozonator przemysłowy, który widać na podłodze, wykonał ozonowanie w czasie 30 minut. Dawka 200 gram na metr sześcienny. Mieszkanie ma około 35 metrów kwadratowych. Zgon nastąpił na łóżku, widoczne wybroczyny, krew. To była osoba starsza. Na nasze oko zgon sprzed 2 tygodni. W całym mieszkaniu widoczny nieład, nieporządek. Much, larwy much nie ma, także wszystkie muchy się wykluły. Wydaje mi się, że to jest ten czas, 2 tygodnie. W tej chwili pakujemy skażone rzeczy do worków. Usuwamy zepsutą żywność. Następnie spreczowane będzie łóżko i przedmioty skażone. Gdy usuniemy te przedmioty, one będą do utylizacji przeznaczone. Gdy je usuniemy, najprawdopodobniej ukaże nam się podłoga, która będzie skażona. Wyczyścimy to środkami chemicznymi. Usuwamy wszystkie skażone przedmioty, meble. Będziemy przeprowadzać później ozonowanie, zamgławianie i jonizację. Mieszkanie naszym zdaniem jeszcze w tej chwili znajdujemy się w mieszkaniu podwarszawskiej miejscowości Zielonka, w której doszło do naturalnego zgonu. Naszym zdaniem jest to zgon sprzed 2 tygodni. Wykonujemy w tej chwili likwidację wyposażenia skażonego, które przebywało w mieszkaniu. Jesteśmy już po wstępnym ozonowaniu tego lokalu, także teraz usuwamy przedmioty. Następnie będziemy czyścić chemicznie ściany i podłogę. Po tym wykonujemy trzykrotne ozonowanie dawką główną, czyli 400 gram na metr sześcienny. Następnie będzie wykonana procedura zamgławiania i jonizacja. Zgon nastąpił na tym łóżku. Wszędzie widać larwy much oraz muchy. Także wykonujemy teraz sprzątanie po zgonie. Jeszcze dzisiaj bądź jutro rano mieszkanie będzie do użytku.
W tej chwili wchodzimy do mieszkania już wyczyszczonego przed zabiegiem ozonowania. Teraz będziemy wykonywać ozonowanie. Widać, mieszkanie jest czyste.